Dziś pokażę Ci, jak możesz dodać link z YouTube. Może to być link do Twojego kanału na YouTube albo do innego filmu z YouTube, do swoich relacji na Instagramie. To jest bardzo proste. Najpierw musimy wejść na YouTube, może to być aplikacja albo strona internetowa i skopiować link, który chcemy dodać. Ja na przykład skopiuję link z tego filmu na YouTube. Klikamy udostępnij, a następnie wybieramy opcję kopiuj link. Kiedy link będzie już skopiowany do schowka, przechodzimy na Instagrama i tworzymy naszą relację. Na przykład zrobię to z tym zdjęciem. Dobrze. Gdy mamy już przygotowane zdjęcie albo wideo, które chcemy dodać, naciskamy przycisk ze stickerami i w górnym pasku wyszukiwania wpisujemy link. Od razu pojawi nam się opcja linku. Naciskamy na nią dwa razy i wklejamy link, czyli adres URL z YouTube. Jeśli chcemy go spersonalizować, zobacz. Jeśli nic nie zrobimy, jeśli nie spersonalizujemy, wyświetli się skrócony link, który dodaliśmy. Natomiast jeśli dodamy tytuł, zobaczysz różnicę. Wklejamy link, a następnie personalizujemy tytuł. Na przykład wpiszę nowy film i klikam gotowe. Jak widzisz, pojawia się już sticker z tytułem, który sami dodaliśmy i wygląda to znacznie lepiej. Jeśli spodobał Ci się ten film, zasubskrybuj i zostaw polubienie. Do zobaczenia. Dziękuję.